Komisja Standaryzacji Nazw Geograficznych poza granicami Rzeczypospolitej Polskiej postanowiła, że od dzisiaj nie będziemy już mówić Kaliningrad, obwód kaliningradzki. Będzie to Królewiec, obwód królewiecki. Pierwsze pytanie, jakie się nasuwa, czy ta zmiana w ogóle ma sens, czy to jest pozytywne, dobre i skąd Królewiec? No, odpowiedź na to pytanie jest bardzo prosta. Oczywiście, że tak. Królewiec to historyczna nazwa tamtych terenów właśnie w języku polskim, więc to jest jak najbardziej pozytywna i pożądana, pożyteczna zmiana. No i sama nazwa Kaliningrad jest dla Polaków dosyć przykra, gdyż był taki pan Michał Kalinin. No, był on zbrodniarzem komunistycznym, ale również jedną z osób, które przyczyniły się do decyzji o wymordowaniu polskich oficerów w Katyniu w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. No i akurat kiedy on umierał, no to nadawano nazwę i uznano, że od jego nazwiska na jego cześć wymyślą obwód kaliningradzki. Każdy, kto się choć trochę historią interesuje, to chyba słyszał, że Królewiec no, jest bardzo bogaty historycznie, raz w rękach Krzyżaków, Prusaków, nawet na chwilę był Rosjan, przez długi czas lennem Polski. No, teren z nami bardzo związany. Dzisiaj niestety już niewiele z tego zostało, no bo po wojnie, kiedy trafił w ręce Z S R R, a potem Rosji, no było takie ideologiczne podejście, by zniszczyć jego przeszłość. Te zabytki, które ocalały, to zburzono, no i do dzisiaj tak naprawdę jest tam pełno blokowisk, niewiele zostało z tego królewca, jaki kiedyś był. Warto też wyjaśnić, że no do tej pory obwód kaliningradzki, a od teraz obwód królewiecki to po prostu część Rosji, taka enklawa, czyli teren, który należy do danego państwa, ale nie ma bezpośredniego kontaktu z tym państwem, tak, no jest oddalony od samej Rosji, no ale tam dalej obowiązuje prawo rosyjskie, to jest po prostu Rosja. No i właściwie najważniejsze pytanie, co z tym wszystkim wspólnego, co z Królewcem ma wspólnego Rosja, Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich? No, po drugiej wojnie światowej Stalin, no z punktu widzenia strategicznego, fenomenalnie uznał, że on potrzebuje tego fragmentu dla siebie, no bo on jest strategiczny z punktu widzenia wojskowego, jeżeli chodzi o marynarkę wojenną, daje mu to o wiele łatwiejszy i lepszy dostęp do Bałtyku. No i trzeba też pamiętać, że obwód kaliningradzki jest naszpikowany, jeśli chodzi o militaria i tak dalej. No i do dzisiaj jest to taka trochę pięta achillesowa, jeśli chodzi o nasze bezpieczeństwo, no bo to Rosja tam jest. No i faktycznie no jest to świetne zagranie Stalina, żeby mieć ten kawałek dla siebie. No niestety po drugiej wojnie światowej, kiedy były spotkania Wielkiej Trójki, no ostatnie to spotkanie w Poczdamie, pamiętamy jakie to było podejście Stanów Zjednoczonych, Zjednoczonego Królestwa czy Wielkiej Brytanii, no i Z S R R, czyli później Rosji, no że jednak Stany Zjednoczone i Zjednoczone Królestwo, Wielka Brytania szły na potężne ustępstwa względem Stalina, który oczywiście bardzo sprytnie tym wszystkim sobie rozgrywał i choć sprzeciwiali się, nie wszystko im się podobało, no to jednak na końcu machnięto ręką, no i do dzisiaj tam jest Rosja. Pamiętajmy, że to jest tylko zmiana nazwy, a raczej powrót do nazwy historycznej. Polska nie wysuwa żadnych roszczeń względem Królewca. Polska uznaje swoje obecne granice, żadne również państwo nie ma roszczeń terytorialnych co do granicy państwa polskiego i tutaj nic się nie zmienia.